Hej, cześć kochani. Hej, hej, czekajcie, muszę schować moje brudne gacie. Słuchajcie, hej, y, trochę zmiana, zmiana scenerii, co? Słuchajcie, jesteśmy w, moim, w mojej nowej bathroom. It's my new bathroom and I love it. Ok, będziemy sobie robić spa. We're gonna put her together. Więc kupiłam sobie parę rzeczy. Kupiłam sobie taką myjkę. Ja takich rzeczy nie używam, bo mnie obrzydzają bardzo gąbki i takie różne rzeczy, bardzo mnie to brzydzi. Ale stwierdziłam, a kupię sobie, a spróbuję. A do tego, słuchajcie, kupiłam dzisiaj fioletową. Dzisiaj fioletowe szaleństwo. Mamy Tanitę, piankę do golenia. Kurwa, ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz kupiłam piankę do golenia. To chyba było dziesięć lat temu, przysięgam. Takie pryszcze mi wyskoczyły, że wy nawet nie wiecie. Tu, tu i tu. I one mnie tak bolą, a ja dzisiaj wychodzę, bo właśnie nie powiedziałam, dlaczego my się szykujemy, bo ja mam dzisiaj wychodne. Wiecie, chcę ogolić wąsa, chcę ogolić ręce, nogi i różne inne takie zakamarki. Kupiłam sobie jeszcze też fioletowe, bo tak jakoś pod kolor wszystko, ale maszynki do golenia, bo ja używam takich jakichś chujowych, stwierdziłam, kup se Jula dobre maszynki do golenia. Takie. I słuchajcie, one wyglądają na takie mega porządne. Może je otworzymy razem, co? No. Nie no, to pachną! Boże, ta tym to można y, po prostu w każdym tym, każdy zakamar y, ogolić taką go. Rewelka. No, ładnie wygl- wyglądają, że ja się nimi nie, nie pokieraszuję cała, więc super. Kupiłam sobie y, peeling, też nie kupuję takich rzeczy jak peelingi, absolutnie. U mnie pod prysznicem mamy tak, znajdziemy, kochani, żel do mycia, tak, dwie odżywki i yy, szampon. Tyle, nic więcej. Więc ja stwierdziłam, Boże, girl, jakby pff, więc czasami daj se, nie? Więc kupiłam sobie ziaja. Gdan Skin, woda i skóra, przełom w pielęgnacji skóry, słuchaj. Olejowy peeling do ciała z kruszonymi muszlami. No pachnie dziwnie. Do tego kupiłam balsam do ciała Deep Moisturize Sensitive Skin Body Lotion Neutrogena, bo nie wiedziałam, jakie mówię. A, taki sobie dam. Ale zacznę sobie, mam taki peeling, nie wiem, czy on działa, w ogóle chyba nic on nie robi, ale mam taki peeling jakiś kwasowy. Sobie dam go na pięć minut i ja po prostu wskoczę into the shower. Co wy myślicie? A, piecze! <gasps> Ale to kurwa piecze! W ogóle moja łazienka to jest po prostu... Look! She's a vlogger! <laughs> Idę się myć, pa. Kąpałam się. Muszę wyczyścić uszy. Tak naprawdę, wiecie co? Ja nie myję uszu. Gdyby to miało funkcję mieć tylko myjącą, to bym ich nigdy nie myła. Ale, ale z racji, że ja uwielbiam to i po prostu mnie to relaksuje.
Wow. Jest drugie ucho, całe szczęście, że są dwa. E, ja już nałożyłam sobie skincare, ale ja zapomniałam wam to pokazać, po prostu jestem beznadziejną beauty guru, ale I'm sorry. E, no i nie wiem, co teraz ja mam dać. Nałożę sobie teraz balsam, może zobaczymy co. No fajną. No. Pachnie bezzapachowy, super. Dla uczuleńców rewelka. Ja ogólnie im jestem starsza, tym mnie bardziej uczulają różne rzeczy, więc... Mm, fajne. Dobra, jeszcze giry, co? Nie, szczerze, ja już jestem stara i ja już kurwa się balsamuję, ja już takie rzeczy... Matko jedyna, mi to moją mamę przypomina, ona zawsze się tak balsamowała. Zawsze. Boże jedyny. Chyba sobie stopy jeszcze dam. Co? Takie gargulce paskudne to dam. Dam trochę balsamu, niech mają. Fuch. Za jakie grzechy? Za jakie grzechy? Nie. Dobra, wiecie co? Ja się teraz muszę położyć, <laughs> bo ja się zmęczyłam. Ja muszę zjeść deser, ja muszę się położyć. Ja się zmęczyłam tym skincare.
Chyba sobie kupię air fryer, wiecie, bo <clears throat> wydaje mi się, że air fryer rozwiązałby moje problemy, jeżeli chodzi o gotowanie. Ponieważ ja w takim airfryerze mogę robić wszystko. I nie muszę tego pilnować. Ja mam na telefonie aplikację, która mi mówi pik, pik, już koniec. To jest tak wygodne. Ja aż muszę to wpisać na YouTubie.
Moim kanale po raz pierwszy, to hejka, ja jestem Martyna i jestem magistrem. Absolutnie nie stanowi żadnego lokowania produktów. On tego airfryera miał. No i generalnie praktycznie codziennie robiliśmy sobie w nim jakieś przekąski. Nie sprawdza się.
Ej, szczerze, ja jestem przekonana, że ja to kupuję.
I powiem wam szczerze, że od kiedy ten airfryer jest w naszym domu, my
Tu nawet można zrobić pizzę? Are you fucking kidding me?
Wyjąć i pokroić, delikatnie polać olejem i
Bułki tam... Słuchajcie, ja jestem przekonana, że ja to kupuję i ja to kupuję dziś. I mówię, kurwa, fajne to. Gdzie ja to położę, nie wiem, no tam gdzieś się zmieści. Ja to kupuję, nie ma opcji, ponieważ ja jestem leniwym skurczybykiem w kuchni. Ja właśnie sobie powinnam umilać gotowanie, a nie właśnie na przekór. Nie.
With a barren hurt, play with his fingers, killing me softly. I don't wanna get involved. Maybe it's a little cold. I think I can play your role, 'cause
Hi! Przenieśliśmy się do mojego ulubionego pomieszczenia, w którym tak naprawdę spędzam dwadzieścia cztery godziny na dobę. Kochani, kochani, e, wycierać to szczerze? Nie. Byłam na zakupach spożywczych. Ostatnio czuję się mega źle. Fizycznie. Psychicznie? Psychicznie jest okej chyba. Nie wiem, ciężko mi stwierdzić, bo w momencie, kiedy czuję się fizycznie źle, to od razu psycha mi siada, wiecie, więc nie mam na nic siły. Wydaje mi się, że po prostu jestem przebodźcowana, bo mam dużo zmian aktualnie w moim życiu. Dobra! Robimy haul zakupowy, ponieważ byłam w Biedrze i kupiłam parę rzeczy. W ogóle jestem w szoku, że kupiłam, zrobiłam zakupy spożywcze. I wydałam tak dużo. Mam dwie małe siatki, ale wydałam sto złotych. It's not that bad. Ryż jaśminowy, ponieważ dzisiaj gotujemy i dzisiaj będę gotować ryż. No. Dalej, kochani, awokado. I love this baby. Okay, awokado. Mm. Awokado kocham. No po prostu ja nie rozumiem ludzi, którzy nie kochają awokado. Mój tato aktualnie zmienia nawyki żywieniowe, jestem z niego bardzo dumna. W dupce awokado, a on nigdy awokado nie jadł. Mówi, dobra, no, naprawdę. Kocham awokado. Awokado to jest mój must have. Chodzi o moje żywienie. Słuchajcie, kupiłam melona. <laughs> Ale ja, ja nie. Znaczy ja kocham owoce i kocham melony, ale nie wiem, czy był sens kupowania go, bo on w ogóle nie pachnie. Wydaje mi się, że może być niedobry, ale był na promocji, więc fakt, że był na promocji też świadczy o tym, że na pewno jest obrzydliwy, ale stwierdziłam, skusiła mnie ta cena. Skusiło mnie to cztery złote za melona, takie bydle, no prawie jak mój cycor. <laughs> Łosoś wędzony na zimno. Naszła mnie ochota i zobaczyłam w Biedronce, że jest za dziesięć złotych. Lubię sobie robić takie kanapki, zaraz wam pokażę właśnie. Jest to łosoś, do tego kupiłam chleb właśnie, do takich kanapek i to jest chleb słonecznikowy. Jest tak chrupiący, jakby to jest pełnoziarnisty. Mam ochotę go ugryźć, ale chyba nie wypada, co? Chrupia. I do tego, kurwa, jak nakruszyłam. Nie, ja mam się wydosyć. Co ja myślałam, że co, że ja nie nakruszę? No ale to nic, po to mam odkurzacz. <laughs> Delikatny serek puszysty, klasyczny. Słuchajcie, podgrzewamy leciutko, tostujemy chleb, ale nie tak, żeby był, on tylko musi być podgrzany. Na to serek kanapkowy, biały i na to łosoś. Ludzie kochani, no po prostu i troszkę cytrynki. Pyszka, no pyszotka. Dobra, dalej. Słuchajcie, kupiłam polędwiczki z piersi kurczaka. To jest szokujące, ponieważ ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz gotowałam mięso u siebie w domu.
Bo mnie obrzydza. Ja już Wam kiedyś mówiłam, że moim problemem w gotowaniu jest to, że ja się bardzo brzydzę żywności. Aktualnie mam ogromne obrzydzenie, ale jakoś tak naszła mnie ochota dzisiaj. Ochota dzisiaj na zjedzenie kurczaka, bo już naprawdę dawno nie jadłam. No i patrzcie, kupiłam taki malutki sos sriracha. No to to jest takie tycie. It's so little like my little heart. Borówki, borówki. Ja lubię borówki. E, amerykańskie, leśne, no po prostu wszystko, co tamten. Spleśniała! Nie, no bo... O, Julka, no, Julka, czemu ty nie patrzysz tu? Ale dobra, jedna spleśniała, to ją trzeba od razu wyjąć i zaraz je przemyjemy. Kurwa, widzisz, jak to otworzyć? No, pyta, aha, tutaj. I widzicie, o tym mówię, że z żywnością dzieją się takie rzeczy i ja nie jestem w stanie tego psychicznie znieść. <clears throat> Dalej, kochani, warzywa na patelnię po meksykańsku i to jest dzisiaj nasz gwóźdź programu, jeżeli chodzi o nasz program kulinarny. Gra na podanko, ponieważ jutro, znaczy pojutrze, bo dzisiaj robię obiad na dwa dni, ale pojutrze zrobię sobie, odpierdolę se carbonarę. No. Włosi yy, na kolanach będą tutaj oglądać i powiedzą tak. Bellissimo, bella, mi amore. No. Ja wiem, że to nie, to nie jest boczek do carbonara oryginalnego, wiem. Natomiast, kochani, ja robię tutaj budget friendly. Kruchy i chrupiący. No kruchy i chrupiący wystarczy. Słuchajcie, pięć złotych. No w szoku byłam, tanio. Przyprawy kupiłam, bo nie mam żadnych, ponieważ nie mam. Ziele angielskie, majeran. Papryka wędzona, słodka. Nienawidzę wędzonej papryki. Doprowadza mnie do dreszczy, do ciarki. Ciarki we mnie y, wprawia. Natomiast wzięłam. A tak niech se stoi, nie? Cynamon mielony, no i kurczak. Przyprawa do kurczaka złocista. Kocham tą przyprawę, to jest moja ulubiona. Zioła prowansalskie. Jakby to powiedział Robert Makłowicz. Proszę Państwa, znajdujemy się właśnie w prowincji we Dalmacji, tutaj w Chorwacji i będziemy jeść zaraz owoce morza. Proszę Państwa, to miasto słynie z rewelacyjnych krewetek, tak? Wino verde, wytrawne, tutaj polane, białe, oczywiście do owoców morza, rewelacyjnie się komponuje. Tak by powiedział Robert Makłowicz. Kupiłam sobie przekąski, no bo jak żeby inaczej. Prince Polo!
Kochani moi, a tak wygląda już całe nasze danie wymieszane. E, dodałam do tych warzywek tą, tą przyprawę, która zawsze jest dołączona do zestawu. Moi drodzy, kurczak. I dodałam taki plasterek e, masła, żeby to się zrobiło takie bardziej creamy, kremowe. Wydaje mi się, że wygląda nie najgorzej. What do you think?
Dzisiaj możecie się zapytać, wow, Jula, co robiłaś cały dzień? Poszłam spać. No, zrobiłam sobie dżemkę. Zrobiłam sobie dżemkę i po prostu I'm so tired. No i zrobiłam sobie teraz kolację. Tutaj mamy bułkę. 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 <laughs> Bułkę. Mamy bułkę, mamy szynkę, znaczy kurwa tą ser Albert. I co tam jeszcze jest? No ten łosoś wędzony. No i taki mam dzisiaj plan na piątek wieczór. Do tego mam moją zieloną herbatę, bo kocham herbatę na zimno. I będę montować film dla Was, edytować. Tutaj mam mój sprzęcior. Nie wiem, co się dzieje, ale ta pogoda mnie dobija. No, także mam nadzieję, że chociaż zmontuję ten film dzisiaj cały, bo bardzo mi na tym zależy, żeby to zrobić dzisiaj. No i idę spać i that's all. That's all I want to say to you. Także peace out.